Jesteśmy dzisiaj w Warszawie, w salonie Blu Design Lab i sprawdzimy dla Was, co tutaj znajdziemy. Jako projektant wnętrz wiem, że w takim miejscu otrzymam wszystkie odpowiedzi techniczne i wsparcie, ale co więcej, jako klient indywidualny również możecie tutaj przyjść i zostaniecie otoczeni opieką. W salonie nie tylko znajdziecie materiały do swojej łazienki, ale również możecie ją zaprojektować w tej oto przytulnej przestrzeni za mną. Jako projektanci wnętrz mamy tutaj bardzo ciekawe przestrzenie, w których możemy zaprosić swojego inwestora, aby omówić z nim wszystkie detale projektu. Znajdziemy tutaj setki materiałów, które co ciekawe są dostępne niemal od ręki. Oprócz zakupów materiałów możecie tutaj również zobaczyć ekspozycję, czyli pomysły na to, jak urządzić swoją łazienkę. To świetne miejsce do inspiracji zarówno dla inwestorów, jak i projektantów. Salon Blu Design Lab nie jest największy w Warszawie, ale wystarczająco duży. Nie ma też materiałów, których nie znajdziecie nigdzie indziej, ale ma ich całkiem sporo. A dzięki profesjonalnej i życzliwej obsłudze oraz mnogości inspiracji na pewno znajdziecie tutaj coś dla siebie.